Siema widzowie. Yy, dzisiaj odcinek Stumble Guys, ale mam betę. No. I przed odcinkiem kupiłem, ale na innym koncie musi, mo mogłem tylko, bo to jest moje inne konto, ale niezweryfikowane. I nie mogę kupić. Ale jak chcecie betę, y, to musicie wbić, wbić tutaj pięćdziesiąt łapek, to ja wam dam betę. A teraz... O, poka- tutorial dam. S, S, S. Ale też pierw możemy za zrobić jakiś opening z tego. Nie wiem. Widzowie, za to musicie zostawić łapeczkę w górę. Kręcimy trzy kręcenia, dobra. Ej, bo ja tylko chcę żetony. A, w sumie to nie jest moje konto. <laughs> Ja, ja to nie zdobędę. Ale to tego epika mam. To będę miał duplikacik. Ja mam teraz dużo epików i rzadki. Nie mam go zapewne. dwieście dziesięć, idealnie sześć. Dobra, kręcimy widzowie. I za to musicie subskrypcję dobrą walnąć. Dobra, pierwszy duplikat. Widzowie, wydaje pitos. <laughs> No, może będzie jeszcze kolejny taki odcinek. Nie wiem. A jakby nam ten golden ten dropnął. Gold, no tamten. Albo coś specjalnego podwójnie. O kurde. O, o! Ja pierdzielę. Blisko. To już ostatni spin. Chyba. Jest. Mówiłam, kręć. To. Dobra, i będzie kolejne te kręcenie, ale po meczu. Pyk, pyk, pyk. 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 O, pyk. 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 O kurde, niech oni sobie sami polecą. To nie umiem grać. Ja tylko wtedy na telefonie miałem taki jakby taki, taki jakby to powiedzieć, miałem trans. No jakby to tak powiedzieć.
Pyk. Jestem dobry. Buu. Buu. Oj no. Dobra, widzowie, lecimy. Dobra. Łopa! Łopa, ga-, no stoi. O. Hmm. O, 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 o. O. No kurde, no we... Zostawcie łapeczkę w górę. A ja kręcę dwoma kręceniami. Zostawcie. Żeby tak. Ajajaj. Kręcimy, widzowie. Dobra, nic w pierwszym. Nic się nie stało. W drugim coś specjalnego. To i mi legendę chociaż. Kurde, dobra, mam. Nie mam kolejne kręcenie mogę. Tak. Oj, oj, oj. Co oni robią, no? Przecież oni... To kurde. Co oni robią tutaj? Oj, oj, oj. Halo, moto. Widzowie. Prędzej ja odpadnę. No. Dobra, biorę tego typa. Biorę tego typa. Biorę. Ej, spróbuję zrobić save'a. Aj. Idealnie siedem mam. Dobra, kręcimy siedem. Widzowie, zostawcie łapeczkę w górę. No nie ma. Dobra. czterdzieści. Dobra, kręcimy i się w ogóle spokóję. Co nam dropnie, nie wiem. Nowa postać. O, legenda. To mamy. Proszę, coś specjalnego. Blisko nie było. On już będzie ostatni, chyba. Nie, przedostatni. Nie, ostatni.
Jedno jeszcze, ostatnie. Ale jestem szef, widzowie. Wyjdę. Nie, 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 nie wyjdę. Coś specjalnego, nie no. Dają mi takie niefajne rzeczy. Nie, nie wyjdę escape, bo to jest za mocno. Daj coś specjalnego. Kurde, ty tygrysie małe, ty pewnie mi szczęście nie przyniesiesz. Dobra, widzowie. Kończymy już z bananajarzem. Kończymy już filmik. A się dla was emotką zatańczę. Kończymy już filmik. Eee. Kończymy filmik, widzowie. I pa pa.